Prezes Rady Ministrów zatwierdził listy zadań objętych dofinansowaniem ze środków Funduszu Dróg Samorządowych w 2020 roku. Na liście podstawowej zamieszczonej na stronie Wojewody Podkarpackiego znalazła się przebudowa ulicy Ludowej i ulicy Paderewskiego. Na ulicy Ludowej powstanie plac do zawracania o nawierzchni z kostki brukowej.
Wykonanie nowych zjazdów, wykonanie poboczy, przebudowę kanalizacji deszczowej oraz przebudowę tam jest fragmentu sieci gazowej i jak również przebudowę odcinka wodociągu.
Na ulicy Paderewskiego planuje się przebudowę skrzyżowania z ulicą Ludową.
Ponadto jeszcze zostanie przebudowany nowy fragment ulicy Paderewskiego, w którym zostanie wykonana nawierzchnia z kostki betonowej z chodnikiem oraz wykonanie miejsc postojowych.
Całość zadania według kosztorysu opiewa na kwotę 1 139 000 złotych. Dotacja z Funduszu Dróg Samorządowych ma wynieść 569 tysięcy złotych. Druga część ma pochodzić z budżetu gminy Dębica. Zadanie ma być wykonane jeszcze w tym roku.